Tyrolką ze skoczni Holmenkollen.
Ale będzie fajny filmik, wyślę ci go.
Królestwo Danii leży w północnej Europie w regionie Skandynawii, którego stolicą jest Kopenhaga. Terytorium Danii o powierzchni ponad 43 tysięcy km2 z 406 wyspami zamieszkuje 5,8 miliona mieszkańców. PKB na mieszkańca jest jednym z najwyższych na świecie i wynosi około 60 tysięcy dolarów. Językiem urzędowym jest duński. Waluta to korona duńska. Średnia długość życia kobiety to 82 lata, mężczyzny 78. Dania posiada najstarszą na świecie, nadal używaną narodową flagę, która nosi nazwę Dannebrog. Jest pierwszym krajem na świecie, który w 1973 roku wprowadził Ministerstwo Środowiska. Dania regularnie znajduje się na szczycie listy najszczęśliwszych krajów świata. Dania była jednym z centralnych punktów kultury wikingów, a jej wojownicy byli jednymi z najbardziej znanych w Europie. Pierwszy park rozrywki na świecie, Legoland, został otwarty w Billund w Danii w 1968 roku, tuż obok fabryki klocków Lego. Kopenhaga jest jednym z najbardziej przyjaznych rowerzystom miast na świecie, ponieważ więcej osób dojeżdża do pracy rowerem niż samochodem. Dania jest jedynym krajem na świecie, gdzie monarcha może zlecić władzy wykonawczej wprowadzenie ustaw, choć w praktyce jest to bardzo rzadkie. Tivoli Gardens to jeden z najstarszych parków rozrywki na świecie, otwarty w 1843 roku, który znajduje się w Kopenhadze. Edukacja i opieka zdrowotna są bezpłatne dla obywateli Danii, co stanowi jeden z filarów duńskiego modelu państwa opiekuńczego. Jesteśmy w Szwecji, której stolicą jest Sztokholm. Szwecja zajmuje powierzchnię ponad 450 tysięcy km2 i jest trzecim największym krajem w Unii Europejskiej pod względem powierzchni, który zamieszkuje około 10,5 miliona mieszkańców. PKB na mieszkańca wynosi około 54 tysięcy dolarów. Językiem urzędowym jest szwedzki. Waluta to korona szwedzka. Średnia długość życia kobiety to 84 lata, mężczyzny 81 lat. Szwecja ma ponad 267 tysięcy wysp co czyni ją krajem o największej liczbie wysp w Europie. Pierwszy sklep IKEA został otwarty w 1958 roku w mieście Almhult. Teraz jest to marka szwedzka znana niemal wszystkim na całym świecie.
Innych przodków, nawet najmniejszy zdań wprowadziła do rękoczynów lub to mądra strategia.
Szwedzi 13 grudnia obchodzą Dzień Świętej Łucji, który jest świętem światła, podczas którego młode dziewczęta ubrane w białe szaty z koroną świec na głowie śpiewają tradycyjne pieśni.
Bo to przecież ona od blisko 2 wieków chroni kraj przed wojną i katastrofą. Wychodzi na odszkodowanie w razie NATO w dawnej Szwecji, aby utrzymać okupację Norwegii.
Szwecja jest jednym z krajów na świecie o najczystszym powietrzu i wodach dzięki swoim surowym regulacjom środowiskowym.
Do dziś
Szwecja posiada unikalne prawo, które pozwala każdemu na wędrówki, obozowanie, zbieranie dzikich jagód i grzybów na terenach prywatnych, pod warunkiem, że nie szkodzi się naturze. Opuściliśmy Szwecję i znajdujemy się już w Norwegii. Norwegia zajmuje powierzchnię ponad 385 tysięcy km2, którą zamieszkuje około 5,5 miliona mieszkańców. Językiem urzędowym jest norweski, ale wiele osób mówi również po angielsku. PKB na mieszkańca jest jedno z największych na świecie i wynosi około 75 tysięcy dolarów. Korona norweska jest walutą Norwegii. Stopa bezrobocia jest bardzo niska i wynosi około 3-4%. Średnia długość życia kobiety to 82 lata, a mężczyzn prawie 81.
Mamy zobaczyć 2000.
W Norwegii znajduje się ponad 1260 tuneli drogowych o łącznej długości 1550 km. To tu znajduje się najdłuższy tunel drogowy na świecie o długości 24,5 km. Norwegia to kraj fiordów, których znajduje się tu prawie 1200. W północnych częściach kraju podczas polarnej nocy słońce zimą nie wschodzi przez około 2 miesiące. Latem na północy Norwegii słońce nigdy nie zachodzi przez kilka tygodni. Norwegia ma jeden z najwyższych poziomów ochrony środowiska na świecie i jest pionierem w produkcji energii odnawialnej. Trolltunga to skała wysunięta nad jeziorem, jest jednym z najbardziej znanych punktów widokowych w Norwegii. Norwegia posiada własne centrum kosmiczne, które zajmuje się wystrzeliwaniem rakiet badawczych. W stolicy Norwegii, Oslo, corocznie przyznawana jest pokojowa Nagroda Nobla.
Gdzie jest taki tarasik, to po prawej stronie są okna i nad jednym z okien jest taki czerwony znak. Tam jest właśnie Loża Królewska, o której Państwu mówiłam. Także tutaj Holmenkollen w pełnej krasie.
Na zalesionym wzgórzu przedmieść stolicy Norwegii, Oslo, znajduje się skocznia narciarska Holmenkollen. Pierwsza skocznia w tym miejscu została otwarta w 1892 roku. Obecna konstrukcja została zakończona w 2010 roku i jest 13. wersją skoczni. Widownia skoczni może pomieścić 70 tysięcy widzów.
Punkt K znajduje się na wysokości 120 metrów, a długość najazdu wynosi 134 metry, z którego najdłuższy oddany skok to 144 metry. W kompleksie Holmenkollen znajduje się najstarsze na świecie muzeum narciarstwa otwarte w 1923 roku.
Kann man da nicht Stege nebendran laufen?
No to oni tak mają, wiesz, jak mało osób Hochdeutschen mówi, bardzo.
No. Das müssen wir jetzt fette Rand Angst haben.
Dann wären wir 10.000 Mal schneller gewesen mit den Stegen.
Ja, fix. Aber es gibt gar nie eine nebendran.
I jedziemy na Holmenkollen funikularem.
Mal dort da, aber da kannst du nicht runterzaubern.
Wystałyśmy godzinę ponad w kolejeczce, ale jedziemy. Jadę ja i Małgosia i parę innych osób.
I zaraz będę skakała.
I będę, tak, szykuję narty już poostrzone, przygotowane, wytłuszczone, wszystko co trzeba z nimi robić.
Jezus Maria, ja się boję, mam lęk wysokości.
Jesteśmy ready. Trzymaj się mnie, ja też mam, ale ja się nie boję.
Mhm.
Znaczy, Shrek, ja w dół patrzę. Nie patrz w dół. Jeszcze walnę tu w dół.
Muszę, słuchaj, ale ja przynajmniej się samolotem nie boję.
O, jedź mi z tym samolotem, nie gadaj takich rzeczy.
Also wir laufen jetzt mindestens etwa noch 150 Stege dort rauf.
Ja już, dla mnie wystarczy to jest dla mnie jak samolot. Ja już ledwo to.
W samolocie nie.
Ja już frunę.
O Krystyno, przeziębiona.
Ale będzie fajny filmik, wyślę ci go. Bardzo fajny filmik napiszę.
Ja tam kawałek też nagrałam, ale to dopiero połowa.
No, niecała minutka poszła.
Co tam jest napisane?
Clear door. Trzeba się odsunąć od drzwi. No i już, wychodzimy.
Jetzt bin ich gespannt auf die Schlange, die man hat. Aber
Idziemy. Idziemy. Czekaliśmy się godzinę.
W 2004 roku Holmenkollen było jedną z pierwszych skoczni na świecie, która zorganizowała oficjalne zawody w skokach narciarskich dla kobiet. Od 1892 roku co roku odbywa się Holmenkollen Ski Festival, jeden z najstarszych i najbardziej prestiżowych festiwali narciarskich na świecie. Z wieży skoczni roztacza się niesamowity widok na Oslo i fiordy, co czyni ją całorocznym popularnym miejscem turystycznym.
Nowoczesna skocznia jest wyposażona w zaawansowane technologie związane z aerodynamiką i bezpieczeństwem, a także jest przykładem zrównoważonego budownictwa. Skocznia posiada podziemny tunel, który umożliwia zawodnikom przejście na górę skoczni bez konieczności wychodzenia na zewnątrz. Holmenkollen jest uważana za narodowy symbol Norwegii i jest jednym z najstarszych miejsc sportów zimowych na świecie.
Míralo cómo se tira. Cómo se va a tirar el chaval. Míralo, míralo.
Jak zdjęcia, wiesz, to takie dzieci, to niesamowite. To dzieci tak.
A, bo to dzieci jadą.
Tak. Ale odważni są. Ojej.
Hay que ir a una más luego que tengo en cabeza.
¿Por qué lo dices?
Lo tiramos.
Yo no voy a tirar.
W Mazurach mają, wiesz, pomysły, tak.
Como llame.
Też tak
Sabes que no.
Nie, no brali tyrolkę i jeździli tam.
Mira, su llegada
Tak? A to jest wysoko, co?
Yo no me tiro ni al agua.
Tu nie widać chyba tego.
Que no,
Nie widać tego progu. Idziemy?
Tak, bo ja chciałam zobaczyć, skąd oni
Widać, widać.
Hecho de sentarme ya ahí.
Wjeżdżają.
Ja widzę.
Mieści się Paweł.
No, to ja wyjdę.
Nie, ona zmieści się, bo jeszcze nie No to jeszcze coś.
My pojedziemy razem czterech.
Jeszcze mało.
No i jeszcze można
Ja będę za ciężka.
Nie.
Nie.
A,
No to musicie.
To jest uczciwe teraz. Ile teraz jest?
No tak.
Na wagę? O, wszyscy.
A, tutaj mamy grupę? To ja nie wiedziałem. Powinno być całą grupę, nie?
Znaczy do rodziny.
A, rozumiem. Aha. Dobrze, to w autobusie na spokojnie to sobie
Dlatego ja nie wyskakuję. Tak, to dlatego cofnęłam się, Jezu, że Boże, jak one mnie tutaj zarejestrowały.
dojdziemy. Właśnie, bo ja nie widzę tego, nie?
Nie, nie, jako osoby nie mam miejsca.
Aha.
Się pełen, a taki malutki z napisem Oslo tylko 10.